Jo, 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 siemanko ziomeczki, tutaj mówi Dina, a to jest już, to jest kolejny odcinek z randomowej niedzieli i dzisiaj sobie pograłem Castle, Ca-, Castle Crush? Chyba tak. Czekaj. No chyba tak, to było Castle Crush i dzisiaj sobie otworzymy, na, to jest taka gra karciana, że masz bohaterów jako karty. Pokażę wam mój deck, to jest mój deck na Castle Crush. I mam takie karty. Też trzeba dobrze wybierać, żeby nie było tak, że miał ten, tamto i sranto. Jeśli sobie zagramy kilka rundek i chyba mam za głośno muzykę. Dobra. I dzisiaj sobie zaczniemy od openingu takiej skrzyneczki. Otwórzmy sobie. I ją się tak otwiera. I dostajesz takie karty i wybierasz. I dostajesz te karty, klikasz je. Wtedy się pokazuje, jakie karty dostałeś. Jeszcze golda oczywiście. I są gemy. Jeszcze otwórzmy sobie free chesta. Mamy jeden do Executona, szkieletonów i archerków. To jest bardzo, to jest stara już gra, ale no, nie, nie wiedziałem, co nagrać na, yy, no, tak jakby na ten. O, i jeszcze mamy tutaj store na przykład. I tutaj mamy różne rzeczy, różne, różne, przeróżne rzeczy. Do kupienia oczywiście gold, inne takie. I ja sobie kupię yy, Wizarda. Ile ona tak? O, dużo ataku ma. To sobie go wstawimy. Deck, żeby zmienić, trzeba po prostu jak w Clash Royale i innych gry karcianych po prostu Aus. I wstawimy go sobie za Inferno. I teraz tak, wciskałem Battle. Ja już długo już w to gram, więc... Znaczy nie długo, tylko krótko, już trzeci dzień. Ale pomyślałem tak, jakbyście chcieli z tego serię, to wstawił... Pomyślałem tak, wstawię to sobie na, yy, na YouTubie jako randomowa niedziela i zobaczymy, czy wam się spodoba. Jeszcze nic nie wystawił przeciwnik, to mnie najbardziej dziwi. Czasami tak jest. O, chyba tylko na to czekał. On ma chyba drogi deck, coś mi się tak wydaje. Mm.
Um, mamy za dobrą fazę tutaj łuczników ogólnie, więc on już się nie wybroni. <gasps> On już się nie wybroni.
Ja tak słyszałam dzisiaj w radiu, że dzisiaj jest otwarcie.
I właśnie wygraliśmy.
To bym się to otwarcie puściła.
O gold chesta mamy. Przepraszam za moją babcię. Czekaj, sprawdźmy jeszcze w storze. Weźmy sobie tutaj refleks. Continue. Zobaczmy, co wejdzie. A, King. Black Knight. Jest dobra karta. Jest za dziesięć. To jest najlepsza na razie moja postać. Tak. Nieważne, że są <coughs> pełne skrzynie. Wejście do skrzyni, ale tak i tak ja to chcę. Postawimy sobie archerki. On ginie, tamten i wojownik. O nie, o nie, o nie, o nie. Są przeróżne karty, na przykład jak ten golem, który mnie najbardziej wkurza. Mam mocniejszy atak, więc to też jest fajne. Ja więcej teraz atakuję od niego, bo on bardziej takie droższe rzeczy ma, jak widzę. Ale się też opłaca mieć tańsze rzeczy, a nie tylko same y, y, drogie, bo inaczej, no, jak będziesz miał same drogie, to się możesz nie wybronić nawet. On już przegrał, on już o tym wie. Ja już grałem kiedyś w tą grę, kiedy była ona jeszcze w wersji początkowej, kiedy ona już weszła. O, mamy już castle drugi. Wow. Level pierwszy Skeleton King. A to? Level pierwszy Rapper. Jeju. Chciałbym takie karty, tak szczerze. Chciałbym. Otwórzmy sobie tego szcześcika. Walić, że gemy stracę, ale tak i tak nie ma na co je wydawać. Przynajmniej będziemy mieli teraz chesta z Castle drugiego. Więc nie muszę się przejmować. I sobie go potem otworzymy i będzie gitos majonez. Gramy dalej. Tutaj będziemy mogli... O nie. Najgorsze, co mogło mi się przytrafić. Same czwórki.
Oj, ja to chyba będę przegrane miał. Szybko plazma, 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 plazma. Weźmiemy jeszcze to. A no tak, plazma przecież na jednego tylko atakuje. Oj, to będzie chyba pierwsza moja przegrana runda. Bo jeszcze nigdy nie przegrałem, tak szczerze. Jeszcze w ogóle nie przegrałem. O Boże, nie, on ma za mocny atak. Już tego nie przeprze. No. Odjąć dwanaście pucharków. Gra, zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę. Jeszcze dwie rundki sobie zagramy i będziemy kończyć z dzisiejszej randomowej niedzieli. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na, tej, na tym kanale i o challenge'u na tysiąc subów i o wyboru intra na moim kanale. Bo nie wiem, które intro dać. O nie. Pajac. Pajac. Nie, on ma level trzeci. Eee, ale przynajmniej nie będzie mi atakował tego. Będzie przynajmniej trochę obity. Zabij go! Dobra, został zabity. O nie, tylko nie golem. O nie, nie, nie. A, dobra. Ja miałem też takiego typa. Spieprzaj. Weź ty tutaj spieprzaj. Dobra, koniec tego. Trzeba to załatwić w inny sposób. Lighting. Tu to... Nie no, nie miałem szans, no. Kolejna przegrana. Defeat i spadamy. Ech. Gramy. Ostatnia rundka i kończymy już na dzisiaj. O, a, boli mnie łokieć.
Wpadnijcie na kanał Mateusz Żywicki, bo tam ze mną się pojawił e, odcinek z Brawl Stars i dzisiaj z nim też będzie odcinek dzisiaj na moim kanale z Krzaki to Lava Challenge. Co on myślał? Już każdy wie, że te łuki są na blisko, nie na daleko. Nie, on ma to, on ma to. Zabij, zabij, jest zabity. To jest moje, przeze mnie niezna, nieznawidzona postać. O, wygrałem. <clears throat> A poczekajmy sobie, bo już nie musimy nic stawiać, bo sobie uciekł z meczu. Stary dureń farmę miał i ja, i ja. A swoje gacie nurkował i ja, i ja. Taki był, taki był, taki, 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 taki gościu, gościu. O nie, no nie zdążę tej karty położyć. Za dużo, za dużo rzeczy. No, Silver, cześć. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie randomowej niedzieli. Jak chcecie z tego serię na kanale, to piszcie, komentujcie, łapkujcie, nie byle co. I pamiętajcie o wyborze intra. Pa, pa!